Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Liczba x jest ujemna, liczba y jest dodatnia. Wartość ujemną przyjmuje wyrażenie. No zobaczmy, odpowiedzią prawidłową będzie odpowiedź A. Już mówię dlaczego. Wiemy, że liczba x jest ujemna, czyli tutaj x jest z minusem, to wyrażenie jest minusem. Odjąć liczba y. Liczba y jest dodatnia, czyli odjąć coś dodatniego. Oto minus i plus daje minus, czyli de facto mamy minus i tutaj z minusa i plus też będzie minus. Czyli możemy na przykładzie pokazać, x jest ujemna, niech x będzie liczbą minus 5. Odjąć, liczba y jest dodatnia, niech y będzie na przykład dwójką. Czyli minus 5 odjąć 2 daje nam minus 7, czyli wynik jakby nie patrzeć jest ujemny, no bo liczba ujemna odjąć coś dodatniego, no ta liczba staje się jeszcze bardziej ujemna. Możemy to pokazać na osi x. Mamy tutaj powiedzmy liczbę ujemną minus 3, tu jest 0. I teraz od minus 3, czyli to jest nasza liczba x, odejmiemy sobie y, czyli coś dodatniego, czyli na przykład odejmę 5. Minus 3 odjąć 5 to będzie minus 8, no i tutaj mamy całą tą naszą różnicę.